Są takie choroby, które dają bardzo niecharakterystyczne objawy. Do nich się zaliczają choroby wątroby.
W ramach podcastu Pacjent w Centrum sprawdzimy, czy to alkohol najbardziej jej szkodzi.
Jeżeli ktoś akceptuje to, że to jest trucizna i chce się jej napić.
Odpowiemy na pytanie, dlaczego nawet szczupli cierpią na stłuszczenie wątroby.
To jest bardzo trudne pytanie wbrew pozorom.
Powiemy, jakich badań potrzebuje ten narząd oraz zdradzimy, jakich dodatków do żywności lepiej unikać.
Większość z nas jednak ma wątrobę zniszczoną.
Zapraszam na cykl o zdrowiu wątroby. Zanim zaczniemy, zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału, po to byśmy mogli tworzyć wartościowe treści. Ci z Państwa, którzy będą subskrybować nasz kanał, otrzymają je jako pierwsi. To największy gruczoł naszego organizmu. Największy organ, który potrafi się regenerować. I największe laboratorium biochemiczne naszego ciała. Mówimy o wątrobie. Dzisiaj porozmawiam z moim gościem o tym, czy o nią dbamy i jak dbać o nią tak, by jak najdłużej nam służyła. Nazywam się Ewa Basińska, a to jest Pacjent w Centrum. Moim gościem jest dzisiaj pani doktor Magdalena Cubała-Kucharska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani doktor, dziś porozmawiamy o wątrobie i nie da się nie zacząć od legendy, od mitu. Prometeusz dał ludziom ogień, ale za karę drapieżny ptak codziennie wyżera mu wątrobę. To jedyny organ, który odrasta.
Rzeczywiście, to prawda, wątroba, wątroba potrafi odrosnąć. Ostatnio były takie zresztą niesamowite historie w Polsce, że był przeszczep wątroby, który posłużył aż trzem osobom. I rzeczywiście wątroba potrafi się w fantastyczny sposób regenerować, potrafi też urosnąć ta tkanka wątrobowa, jeżeli jest dobrze traktowana. A my tymczasem ją niszczymy najczęściej.
No właśnie, ja czytałam, że nawet jeśli wytnie się siedemdziesiąt procent wątroby, to oczywiście musi być ten właściwy kawałek, to ona potrafi w ciągu kilku, kilkunastu tygodni odrosnąć do tych rozmiarów, które miała wcześniej. Czyli czy taką wątrobę można wykorzystywać do przeszczepów wielokrotnie?
No właśnie w Polsce tak się stało, że wątroba była wykorzystana do przeszczepu, znaczy została podzielona wątroba na jakby dwie części i uratowała pacjenta, który czekał na przeszczep wątroby i pacjentkę po urazie komunikacyjnym, która miała własną wątrobę, no ale ta wątroba uległa stłuczeniu. Potem jakby tej pacjentce już ten kawałek nie był potrzebny i trafił do trzeciego potrzebującego. No coś zupełnie niesamowitego. Tym bardziej w kontekście Że większość z nas jednak ma wątrobę zniszczoną, więc zobaczcie, jakie mamy szanse na to, żeby właściwym postępowaniem wyleczyć sobie tą wątrobę i odzyskać ją do naszych bardzo potrzebnych funkcji.
Ale czy taki dawca może być dawcą wątroby jeszcze raz, kiedy ta wątroba już odrośnie?
Tego to już chyba nauka nie wie i nie wiem, czy ktokolwiek by ryzykował. <laughs>
E, chciałam zapytać o stłuszczenie wątroby. To jest, z tego co przeczytałam, to jest najpopularniejsza w dzisiejszych czasach choroba wątroby.
Tak.
My na to stłuszczeniowe, na tą stłuszczeniową chorobę wątroby pracujemy sami. Jak do tego dochodzi?
E, tak, pracujemy na nią, dlatego że no niestety jemy śmieciowe jedzenie i to ja bym tutaj bardzo podkreśliła, że śmieciowe jedzenie jest naprawdę śmieciowe i że po prostu w tej chwili dopiero wchodzą klasyfikacje, które będą uwzględniały nawet oznakowanie żywności. Jeszcze nie ma takiego oznakowania żywności, więc musimy po prostu używać własnego rozumu. I pamiętajmy o tym, że żywność jest przetworzona, nieco przetworzona, no bo trzeba ją czasami przetworzyć, pokroić, tak, zamrozić i tak dalej, ugotować, upiec.
No przetworzenie to jest nawet ugotowanie, pieczenie. Mhm.
I żywność ultra przetworzona, do której nawet się zaliczają niektóre chleby, co po prostu jakby mówimy chleb, prawda, no to wkładamy wszystko do jednego worka. Tu się okazuje, że to właśnie trzeba podzielić i posegregować i wszystko, co już jest no, często, często gotowe do spożycia, często już prefabrykowane bardzo mocno, to w tym momencie zalicza się do tej żywności ultra przetworzonej. Ona oczywiście dla wątroby dobra nie jest, ale także dla wątroby przede wszystkim niedobre są nadmiary i rozrosty bakterii jelitowych, dlatego że one produkują toksyny i w ogóle toksyny, jakiekolwiek, skąd byśmy je nie wzięli, czy weźmiemy je z, ze smogu, bo wątroba jest naszym największym narządem oczyszczającym, czy z chemii domowej, czy z plastików. Wszystko po prostu będzie w tę wątrobę uderzało.
Czyli chce pani powiedzieć, że to, czym oddychamy, to, czym sprzątamy nasze mieszkania, z czym styka się nasza skóra, co wdychamy również, i tak musi wylądować w wątrobie.
Tak, dokładnie, dlatego że wątroba ma cztery takie najważniejsze funkcje. Jedną z nich jest metabolizm wszystkiego właściwie, co dostajemy do organizmu, czyli to będzie metabolizowała cukry, będzie metabolizowała tłuszcze, Będzie po prostu metabolizowała nasze własne hormony, produkowała je, zmieniała. Ona po prostu jest takim rzeczywiście laboratorium alchemika. To ja to tak nazywam, że to jest laboratorium alchemika. Drugą funkcją jest detoksyfikacja, czyli to właśnie oczyszczanie. I to jest nasz największy narząd oczyszczający. Ona to czasami robi niejako mimochodem przy tych swoich różnych funkcjach, a czasami rzeczywiście no po prostu ma strasznie dużo pracy z tymi toksynami, które do nas wpłyną. Pamiętajmy, że tymi toksynami też są leki. Nie to, żebym ja tutaj zniechęcała pacjentów do brania leków, ale uważam, że ci, którzy biorą leki, powinni troszeczkę bardziej o tą wątrobę dbać i troszeczkę bardziej ją kontrolować. Poza tym wątroba magazynuje. No i co ona magazynuje? Ona magazynuje dla nas witaminy, zwłaszcza te rozpuszczalne w tłuszczach.
Czyli witaminę D na przykład.
Tak, też witaminę A, D, E i K. Magazynuje żelazo, magazynuje cynk, miedź, selen. W związku z tym, zresztą bardzo pięknie mówił pan profesor Franciszek Kokot, któremu się w tym momencie pokłonię, bo dzięki ci mistrzu on na Śląsku stworzył akademię tak mądrą, że no, moja wiedza na przykład na temat suplementów diety, na temat toksyn, na temat witamin przyszła głównie, znaczy na początku właśnie z, ze wspaniałej akademii pana profesora Franciszka Kokota, który od nas jako studentów tej wiedzy po prostu wymagał. Więc powiedzmy sobie, to były polskie badania, polskie dociekania i myśmy w Polsce jakby mieli już bardzo mocno rozwiniętą medycynę w czasach jeszcze głębokiej komuny dzięki takim wspaniałym ludziom.
Ale co z tymi lekami właśnie, y, które przechodzą przez wątrobę?
Natomiast
Czy my możemy jakoś wspomagać pracę wątroby tak, żeby ona y, radziła sobie z tą dużą ilością substancji, które do niej trafiają, czyli leków po prostu?
my powinniśmy wspomagać wątrobę, ale rzeczywiście um, musimy pamiętać o tym, żeby też wspomagacze wątroby nie miały interakcji między lekami. I tutaj w tym wypadku jakoś wyjątkowo zalecam doktora Google albo czata G P T, on co prawda się myli, ale można sobie to jednak sprawdzić. Jeżeli ktoś z nas pije na co dzień herbatkę z pokrzywy albo z dziurawca, to jeżeli zapomniał o tym poinformować swojego lekarza, to są tabele i w internecie i można z nich skorzystać. To jest właśnie taki przypadek, gdzie dobrze jest w sumie zajrzeć i zapytać, czy przypadkiem, załóżmy, dany lek nie ma interakcji z daną ziołem, prawda?
Tak, czyli, czyli gdybyśmy herbatkę z dziurawca pili na wsparcie pracy wątroby, albo tą herbatką popijali leki, to będziemy działać wbrew.
To tak, no to tak, to będziemy działać wbrew. Też na przykład sok z grejpfruta działa, wątroba jakby wszystko mm, przemienia przez taki, taką grupę białek, która się nazywa cytochrom P czterysta pięćdziesiąt. Może nie wszystko, ale większość rzeczy jest przemieniana przez te białka. Jakbyśmy je nie nazwali, to one są hamowane przez sok z grejpfruta. Z drugiej strony bardzo zdrowy. Natomiast jeżeli już przyjmujemy <laughs> leki i próbujemy no właśnie popijać je sokiem z grejpfruta, albo ten sok z grejpfruta pojawia się w naszej diecie, to pamiętajmy o tym, że możemy sobie zahamować metabolizm leków, hormonów i tym podobnych rzeczy. Także, a to, żeby ten metabolizm zachodził, to jest bardzo ważne. Chciałam powiedzieć, że w ogóle wątroba działa w dwóch, a właściwie w trzech fazach i to jest bardzo ważne dla naszego rozumienia wątroby. Ja wątrobę porównuję do pralni i zawsze mówię tak, żeby coś oczyścić, trzeba to namydlić. To jest faza pierwsza wydzielania wątrobowego.
Podoba mi się, podoba mi się to tłumaczenie.
W związku z tym, jak po prostu mamy jakieś tam toksyny i tak dalej, to one tam trafiają do tej wątroby, podlegają tej fazie pierwszej. No i często w tej fazie pierwszej wcale nie otrzymujemy czystego produktu, tylko otrzymujemy nawet większe toksyny niż na początku. Wydzielają się wolne rodniki. Wyobraźmy sobie takie namydlone e, ubranie, napienione, prawda, sztywne czasami od tego mydła i tak dalej. Po to, żeby e, to jakby wyprać, to trzeba to spłukać. Więc w fazie pierwszej biorą udział przede wszystkim witaminy z grupy B i one są naprawdę niezbędne do tego, żeby ta faza pierwsza zachodziła prawidłowo. Poza tym faza druga to są głównie aminokwasy, więc potrzebujemy białek, bo tam następuje po prostu jakby sprzęganie tych powstałych w fazie pierwszej produktów przemiany materii z aminokwasami. Potrzebne jest też bardzo dużo antyoksydantów, dlatego że pomiędzy fazą pierwszą a drugą to dosłownie wybucha ten tlen, para idzie, rozumiem, rozumiemy się jak w prawdziwej, jak w prawdziwej pralni, no i po prostu tutaj glutation, na przykład taki ważny antyoksydant, wszelkie antyoksydanty są ważne, wątroba produkuje glutation, ale możemy dostarczać też antyoksydanty z pożywienia i na przykład te antyoksydanty, które dostarczamy z pożywienia, jak na przykład likopen z pomidorów, witamina C, polifenole, to wszystko będzie łagodziło wątrobie ten wielki wybuch pary.
Jak w prawdziwej pralni.
Potem jest Ta faza druga i potem jest potrzebny sprawny drenaż, prawda? No więc z tej pralni musi ta woda,
Czyli wchodzi taki, taki sprzątacz i tym szlauchem po prostu czyści tą pralnię.
ta woda gdzieś odpłynąć. No nie, no musimy mieć kanalizację, prawda?
Mhm.
Z pralki musi woda odpłynąć, dlatego że jak nam zaleje pralnię, no to będzie kłopot.
Mhm. Tak.
I ta sprawna pralnia, no to też jest ta rura odpływowa, czyli jelita. I to jest właściwie już w tej chwili uznana faza trzecia detoksyfikacji wątrobowej. Jest sprawne jelita, jelita z y, przyjaznymi bakteriami, z nienadmiarem bakterii, bo bakterie jelitowe potrafią zrobić coś takiego, że jeżeli na przykład, a teraz troszeczkę przejdziemy do innego porównania, no na przykład po prostu prezentów, tak? Wątroba pakuje wszystkie toksyny w paczuszki i po prostu je wyrzuca, prawda? Z, to tam wpuszcza w te jelita, żeby to wyszło już spakowane. A jak w jelicie siedzą złe bakterie, to one rozpakowują to wszystko. Robią straszliwy bałagan, wpuszczają to z powrotem do krążenia i wątroba znowu ma tą samą pracę.
Teraz już rozumiem ten związek między wątrobą a jelitami, bo rozmawiałyśmy właśnie o tym, że sprawna wątroba, sprawne jelita to jest właściwie sprzężenie zwrotne.
Tak, więc są takie dwa <laughs> porównania. Jedna to, jedno to jest ta pralnia, którą sobie możemy wyobrazić, a drugą to, że właśnie niesprawne jelita, te bakterie rozpakowują to, co wątroba z takim wielkim trudem spakowała.
A czy to prawda, że to jedzenie napakowane cukrem jest dla wątroby największym zagrożeniem w kontekście stłuszczeniowej choroby wątroby?
Tak, ja czytałam akurat o tym bardzo dużo ostatnio, dlatego że y, lubię sprawdzać y, naukowo to, co się y, mówi. Ostatnio bardzo dużo mówiło się o fruktozie, że ta fruktoza to taka zła, nie jedzcie fruktozy i będziecie wszyscy y, zdrowi i szczęśliwi. Więc y, prawdą jest, że fatalnym dodatkiem, chyba najgorszym, jaki można ludzkość mogła wymyśleć, był syrop glukozowo-fruktozowy, dlatego że praktycznie on dodawany jest na przykład w takiej w Stanach Zjednoczonych praktycznie do wszystkiego.
No w Polsce też, gdyby przeczytać skład, to jest w bardzo wielu produktach.
W Polsce też w tej chwili to się stał bardzo popularny dodatek. I on, on rzeczywiście ten syrop glukozowo-fruktozowy pochodzenia zresztą kukurydzianego najczęściej, on się bardzo mocno przyczynia do stłuszczenia wątroby. Natomiast jakby fruktoza zawarta w owocach, pamiętajmy o tym, To jest jakby, jeżeli jemy cały owoc, jest to dla nas, naszego organizmu z reguły korzystne. Z reguły, bo oczywiście są wyjątki, ale to nie na dzisiaj, może na jakąś inną rozmowę.
Tak, bo ta fruktoza idzie w otoczeniu błonnika, który, jak wiemy, jest bardzo potrzebny naszym jelitom.
Tak, dokładnie, dokładnie. I po prostu w, w otoczeniu antyoksydantów, w otoczeniu tych rzeczy, które są nam niebywale potrzebne, a trudno <laughs> byłoby to wszystko suplementować, więc owoce, tak, syrop glukozowo-fruktozowy to jest właściwie dla mnie taki sam jak nikotyna. Taki sam jak nikotyna w sensie jak, jak palenie, prawda, w swoim czasie. To jest przemysł, który po prostu działa na nas bardzo, bardzo niszcząco.
Rozumiem, że kiedy ktoś pali, kiedy ktoś je śmieciowe jedzenie, kiedy ktoś stosuje leki, powinien e, po prostu bardziej o tą wątrobę zadbać. Czy suplementy diety, które są reklamowane i które są pokazywane w kontekście przejedzenia, em, jedzenia tłustego, czy te suplementy diety są nam potrzebne i czy warto inwestować i je przyjmować?
Jeżeli mówimy o bardzo dobrych suplementach diety, jestem ich wielką zwolenniczką jako sama osoba. Jestem jedyną kobietą w rodzinie, która nie ma kamicy żółciowej. Ja się suplementuję, się akurat suplementuję fosfatydylocholiną, która jest przebadana naukowo i która ma jakby ta forma, którą ja stosuję, była badana w, jako, jako łagodząca właśnie procesy włóknienia wątrobowego, jako wspomagająca w leczeniu zapalenia jelita grubego, więc akurat taki, spośród takich suplementów taki jeden mam, który i tak biorę ze sobą na stałe i który wożę ze sobą na wypadek, gdyby gdzieś w podróży mi się stało coś takiego, że po prostu zjem coś, czego nie powinnam, a to w podróży człowiek jest z reguły kuszony przez różnego rodzaju cuda i najczęściej błędy żywieniowe, takie mocne to popełniamy tak podczas wakacji zwłaszcza.
W podróży właśnie. Mhm.
Więc tak, uważam, że suplementy są ważne i że można je brać, bo czasami nam jest bardzo zresztą trudno dostać to, co na przykład i zjeść w takich ilościach, co byłoby akurat idealne. Na przykład uważam, że idealną żywnością dla wątroby są karczochy. I nawet mrożone, więc apeluję.
A takie w oleju albo takie, które są w sosie już konserwowane w słoikach, to też, czy lepiej tego unikać?
No też, ale to już nie będzie miało takie działanie, będzie miało konserwanty.
Bo tu już mamy konserwanty.
Ja na przykład nie jestem za bardzo szczęśliwa, jak podaje mi się takie karczochy w oleju zakwaszone jakoś tam.
Mhm.
Natomiast na przykład bardzo lubię mrożone serca karczochów i wtedy ja sobie przyrządzam na patelni z bardzo niewielką ilością oliwy, no bo wiadomo, że ta oliwa też Będzie działała dobrej oliwy, tak? No, sok z granata jest, w ogóle to lepsze są całe granaty. Pamiętajmy o tym, że soki owocowe nie są w ogóle dla nas zbyt dobre, chociaż też uważam, że jeżeli nie jemy cukrów na co dzień, no to tam szklaneczka soku raz na tydzień do śniadania to nas nie zabije, byle był świeżo wyciśnięty.
To prawie tak. Mhm.
Ale to musimy wiedzieć z czego, więc sok z granata w zasadzie to jest taka jedyna rzecz, którą dopuszczam.
A coś z takich polskich, takich naszych rodzimych produktów, które mogłyby wspierać pracę wątroby?
Buraki bardzo. I tutaj ja też zawsze bardzo, można powiedzieć, reklamuję zakwas buraczany, byleby nie za dużo czosnku dawać, dlatego że czasami to potrafi podrażnić. Natomiast buraki bardzo, dlatego że buraki zawierają betainę. Betaina jest substancją, która bardzo osłania wątrobę. Też sprzyja produkcji żółci. Poza tym powinniśmy jeść produkty żółciopędne. To jest jedna strona medalu, dlatego że wątroba jest także produktem, czy jest narządem produkującym żółć, prawda?
A jakie to są produkty żółciopędne?
I, no właśnie między innymi karczochy.
Mhm.
No tutaj właśnie silimaryna na przykład, no to już jest suplement wątroby.
To już z ostropestu.
Właśnie ta cholina, tak z jajek,
Mhm. Z jajek, ale też z soi.
ale też, ale też z soi, tak. Także po prostu generalnie są zioła żółciopędne. W swoim czasie się mówiło, że wszystkie zioła żółciopędne są żółte i tak troszeczkę z, dziurawiec to bardziej na nastrój wpływa.
Czyli dziurawiec. Mhm.
Natomiast troszeczkę jestem w tej chwili skonfundowana, bo się okazuje, że Unia Europejska zakazała zioła, które się nazywało jaskółcze ziele, które tam tradycyjnie też sobie pacjenci parzyli. No nie było właściwie w składzie suplementów. Jednak tutaj ten, ta, ta sylimaryna góruje. Tylko pamiętajcie o tym, jeżeli już jecie sylimarynę, to ona nakręca fazę pierwszą wydzielania wątrobowego, no to trzeba to uzupełnić dobrym białkiem, żeby ta faza druga wydzielania wątrobowego zeszła. No i właśnie przyjąć antyoksydanty. Antyoksydanty, mówię, zawsze są w kolorowej żywności. W związku z tym wszystko, co kolorowe jest
Czyli warzywa w tym momencie są najbardziej takim bezpiecznym produktem.
warzywa, tak, warzywa i owoce. Poza tym wątroba potrzebuje witamin. <laughs> Niestety najlepszą źródłem wszelkich witamin tutaj w tym wypadku dla wątroby byłaby wątróbka.
Ale ona czasami jest też, no, do, musi być, musi być ze sprawdzonego, ze, ze sprawdzonego e, źródła, prawda?
To musi być naprawdę dobrej jakości i ze sprawdzonego źródła. I nie może to być foie gras.
E, tak, nie, nie może to być foie gras, bo to jest wątroba, która jest kompletnie stłuszczała, więc tego nie jemy. Nie chcemy, żeby nasza wątroba się do tego upodobniła. Ale właśnie cholina, cholina jest takim źródłem mocy dla wątroby i pewne jakby preparaty choliny potrafią nawet odwrócić, mają udowodnione działanie odwracające procesy stłuszczenia wątroby. Tak jak mówiłam tutaj, fosfatydylocholina głównie bardzo dobrej jakości, no bo to też musi być, musimy o tym pamiętać. Natomiast jeżeli wątroba ma wystarczająco dużo witamin z grupy B, to też musimy pamiętać o źródłach witamin z grupy B. No niestety też to, co jest problemem, to to, to, że jednak często czerwone mięso, którego z drugiej strony nie lubimy, jest bogate w te witaminy B, głównie dwanaście.
Tłuszcze nasycone. Mhm.
Natomiast tłuszcze nasycone musimy sobie równoważyć przyjmowaniem tłuszczów omega, więc warto jest. Ostatnimi czasy na salony znowu wraca dieta śródziemnomorska, która nam się kłania, czyli węgle, węglowodany złożone, które jednak są nam potrzebne w diecie. Pamiętajmy o tym, że skrobia to jest głównie glukoza. Nie możemy tego jeść za dużo, ale potrzebne jest nam do tego, żeby mieć siłę. Wszelkiego rodzaju kolorowe warzywa, pomidory, no i mięso, czy tam po prostu w niewielkich ilościach, ale też bardzo nam potrzebne.
I trochę ryb, prawda?
I ryby, i ryby, i owoce morza. No nie wiem, Polacy teraz już się do nich coraz więcej przekonują, ale był czas, że ich nie jadali.
W diecie śródziemnomorskiej jest też wino.
Mhm.
Jak alkohol działa na wątrobę i czy to wino jest naprawdę bezpieczne, bo są różne głosy, które mówią, że nie ma bezpiecznej dawki alkoholu również dla wątroby.
To znaczy tak, picie takie, jakie jest w Polsce, częste bardzo, czyli że pijemy ciężkie alkohole, pijemy je w dużej ilości i jest to na pewno dla wątroby bardzo niebezpieczne. Co do picia czerwonego w ogóle, wina w ogóle. No mamy niebieskie strefy, gdzie mieszkańcy żyją do dziewięćdziesięciu lat i jakoś tak nie było tam zupełnych wykluczeń alkoholowych, więc wiem, że powinnam w tym momencie jako lekarz powiedzieć, że każda ilość alkoholu jest szkodliwa, ale też um, uważam, że po prostu no, należy, należy nakładać na siebie bardzo rozsądne ograniczenia. Na pewno jeżeli ktoś ma chorą wątrobę, w żadnym wypadku nie powinien nawet po tę odrobinę czerwonego wina, które kiedyś było zalecane, pamiętajmy, przez kardiologów, ale już nie jest, sięgać. Natomiast rzeczywiście alkohol dla wątroby jest bardzo zdradliwy i zabójczy i ka- też każda ilość alkoholu e, może wejść na przykład w interakcję z alkoholami endogennymi, które są produkowane przez bakterie i które dramatycznie przyczyniają się właśnie do zaburzeń metabolizmu w wątrobie i do stłuszczenia i zniszczenia wątroby. Bo pamiętajmy, że dawniej, jeszcze zanim powstało pojęcie niealkoholowe, czyli niealkoholowe stłuszczenie wątroby, czy zespół metaboliczny stłuszczenia wątrobowego, jak to się właściwie w tej chwili mówi, bo my w tej chwili mówimy metaboliczny zespół stłuszczenia wątrobowego, bo już nam się gdzieś ten alkohol zgubił, dlatego że powstaje on nawet u osób niepijących, prawda? Nawet u dzieci. Dzieci z zasady nie dostają alkoholu, a nawet małe dzieci mają ten metaboliczny zespół stłuszczenia wątrobowego. Więc y, oczywiście wytwarzamy sobie alkohole endogenne. Ja jestem zwolenniczką tego, żeby raczej alkoholu nie stosować. Bawimy się świetnie. Na ogół moje towarzystwo jest niepijące, w związku z tym z reguły bawimy się świetnie bez alkoholu. Natomiast jakby to powiedzieć, tak jak mówię, historia mieszkańców ośmiu stref pokazuje, że umiar i jakby odpowiedni tryb życia i odpowiednie jedzenie są niebywale ważne dla zdrowia, więc dobierajmy właściwie produkty pokarmowe. Nie jedzmy słodyczy, bo po prostu powiedzmy sobie,
Zwłaszcza tych przemysłowo produkowanych.
to co jest najgorsze, to jest cukier dodany. To tak jak, jak to się nazywa, więc trzeba po prostu jakby liczyć ilość cukru dodanego do jedzenia. I często ten cukier jest właśnie ukryty i on na pewno jest bardzo szkodliwy. Natomiast też dbajmy o jakość powietrza, bo też o tym właśnie nie mówimy na przykład w kontekście wątroby.
No na to już nie mamy w ogóle wpływu jako mieszkańcy. Możemy tylko naciskać na decydentów, żeby ograniczali te źródła zanieczyszczenia.
Jako mieszkańcy mieszkań trochę mamy. My mamy wszędzie poinstalowane filtry powietrza, ponieważ mamy sąsiada, który no, no nie mamy na niego wpływu, on pali byle czym.
Czyli mówi Pani o takich filtrach, które są w domu instalowane, oczyszczaczach powietrza, żeby chociaż w pomieszczeniu, w którym przebywamy, było czyste powietrze.
Pamiętajmy, zdrowa wątroba to jest kwestia dobrego odżywienia organizmu, nie przeżarcia, bo tego nie możemy zrobić. Jeżeli jemy za dużo, no to siłą rzeczy yy, będzie tak, że będzie nasza tkanka tłuszczowa w ciele się rozwija, ale też będzie się rozwijał ten tłuszcz wątrobowy. Yy, Ale oprócz tego, do tego jest potrzebna yy, zdrowa mikrobiota w jelitach, która nie będzie produkowała tych toksyn i tłuszczów, dużo antyoksydantów i odcięcie się od wszelkich toksyn, zarówno tych z alkoholu, jak i tych z nikotyny. Niestety ja przyznam, że jestem bardzo wielkim wrogiem palenia jako były palacz. Przyznaję się, że kiedyś paliłam, dwa lata co prawda tylko, rzuciłam, ale paliłam za to już jak smok. Więc da się to zrobić. Po prostu sobie twardo powiedziałam, że nigdy więcej tego świństwa. Też pamiętajcie o tym, że palenie to nie tylko substancje smoliste, ale nikotyna i te różne inne substancje także uderzają w wątrobę i prosiłabym, żebyście przestali, jeżeli możecie.
I tutaj postawię kropkę. Bardzo dziękuję. Ta rozmowa była naprawdę bardzo ciekawa i przyznam, że porównanie z pralnią bardzo mi się podobało i wreszcie zrozumiałam, dlaczego sokiem grejpfrutowym nie należy popijać leków. Bardzo dziękuję za tą rozmowę.
Dziękuję pięknie.
Państwa zachęcam do subskrybowania naszego kanału po więcej takich treści.